Siemanko, w kolejnym odcinku. Dzisiaj tu takie małe porządki na warsztacie. Trochę ogarnięte, bo już zarastało brudem. Delikatnie posprzątane. Tak na szybkości zrobiłem taki stojak do trytytek. Nie jest to mój wymysł. Podpatrzyłem. Ostatnio chłopaki z Trawi Garage zakupili gotowca. Czy tam dostali w prezencie. No i podejrzałem sobie, tu zrobiłem. Nic tam trudnego. Można by jeszcze tutaj więcej, czy większe te profile. Także nie ma problemu. Można zrobić różne wymiary. I tutaj wieszaczek na te kątowniki spawalnicze, bo też wciąż się sponiewierają tutaj. Na razie to by było na tyle. Coś jeszcze tutaj do tych pił bym musiał wymyśleć nieszczęsnych. Leżą tu tak i można powiedzieć, że zawadzają. Jakby jakiś wieszak wymyślił. Chyba że standardową półkę, ale wolałbym je jakoś powiesić. Włożyć coś. O. Nawet by mogła wisieć o tak za ten ucho. Tylko żeby nie spadło to słowo. No nie wiem. Zastanowię się. Zrobił takie dwa. Powiesił je na ścianie. I bajka. Nie zawadzałyby. Zobaczymy. Coś wymyślę, to się połączę. A na razie na tyle. M T Z póki co przecieków nie dostaje. Suchutko. Jak i z tyłu, tak i z przodu. Dobra, widzimy się później. No i jestem ponownie. Mała aktualizacja. Piły już nie leżą. O sobie wiszą. Takie wieszaczki dorobione. I teraz to ja. Czy w takiej pozycji mogą być? Chyba tak. Raczej nic im nie powinno zaszkodzić. Od razu inaczej tutaj. Trochę miejsca więcej. Pod nogami nic nie leży.
Pogoda robi się coraz ładniejsza. Także jak będziemy coś działać, to się jeszcze włączę. No i witam ponownie w dalszej części odcinka kolejnego dnia. Bo pogoda ładna. A my tutaj przy lokomotywie, jak już uszczelniamy te wycieki, to i tutaj zrobimy ten kranik też wymienimy. Rozbieram tutaj osłonę, odkręcę, paliwo pozlewam, nie wiem ile dokładnie będzie. sześćdziesiąt było wlane, ale to już trochę pojeżdżone. Także trochę na pewno spalił. Dobra, ja tutaj sobie rozbiorę i włączę się, jak już coś więcej będzie widać. No i dobra. Paliwo już leci do, baniucz, do banieczki. Zobaczymy, ile naleci. Idę po olejek jeszcze, muszę tam przelać to, co tam nakapało. I będziemy demontować ten nieszczęsny kranik. Dobra. Aktualizacja. Kranik wykręcony, paliwo zleciało. Mam już tutaj nowy kranik z epoki, oryginał. To obsadziłem sobie, siedzi ciasno, żeby tutaj nie pił z dna. Także zaraz go montuję. Zalewamy dwadzieścia litrów. Więcej nie będziemy na razie lać. I zaobserwujemy, jak to będzie wyglądać. Czy będą jakieś przecieki. Mała poprawka. Musiałem obsadzić tą rurkę oryginalną, która była. Ona tylko wciśnięta. Ponieważ tam, w tą nakrętkę, co kranik wchodzi, tam jest mniejszy otwór i ta rurka, co przedtem obsadziłem, nie chciała tam wejść. Dlatego obsadziłem teraz oryginał. Trzymie się to. Montujemy. Ok. Kranik założony.
Jak widać, paliwo zalane. Za chwilę tutaj siadamy, odpalimy maszynerię. Zobaczymy. Niech sobie przepali trochę. Niech sobie przepali, to paliwo przepłynie troszeczkę i, i obserwować tutaj, czy będzie się sączyć, czy nie. Oby nie. Wiadomo, teraz, teraz drgania i w ogóle to właśnie na trochę niech pochodzi. I podczas pracy właśnie, jak już to może coś wyniknąć. Ale na postoju to nie powinno lecieć. Chociaż tam leciało na postoju. Także nie ma na to wpływu. No zaraz go zgaszę. Obserwację prowadzimy. Gada ładnie, maszynka.
Dosyć. Dosyć, bo śrubki lecą. I co teraz pilnować? Czy się sączy, czy nie. Kraniki ze starych zapasów od pana Jarka. Kilka części już tam od niego brałem. Czy, także jeśli ogląda, to pozdrawiam serdecznie. A na tą chwilę kończymy. Łączę się, jak tutaj przyjdę sprawdzić. Dzisiaj na pewno jeszcze. Witam ponownie. Dzisiaj działamy sobie tutaj. Zaczynamy tu kuć, wywozić kamienie na bok, kamienie na kubkę z kamieniami. Gruz na przyczepę zostanie wywieziony. Tutaj jest ta pierwotna posadzka. Do niej musimy się dostać po całości. Ona zostanie, tu na nią przyjdzie zaś ta posadzka właściwa, nawet y, chyba jeszcze trochę żwiru na to, bo tyle przecież ile tutaj wyjdzie. Pod dwadzieścia będzie dochodzić, a tam nawet dwadzieścia pięć może, bo to trochę schodzi w dół. Także zobaczymy. Ja tutaj działam. Młot zdaje egzamin. Ładuję sobie na łychę i na przyczepę. Coś więcej tutaj już podziałam, to się włączę. Później może trochę na głowę założę, jak będę kuł. Dobra, coś tu podziałane. Młot zgrzany. Tutaj tyle kamieni odłożone. Kamienie zostawimy, wywieziemy je na żwirownię sprzeda- na sprzedaż. A tu tylko gruz wybieramy. Tu, kurczę, prawie, no tu pół metra było. I tu trochę płycej.
Dobrze, że ten Perkins matura. A tu już mamy prawie pełno. Dużo nie braknie. Jeszcze kilka łyżek. I na dziś starczy. Tyle na razie. Jak coś, to się włączę. Siemka. W dalszej części filmu. M T Z już na swoim miejscu. Gruz wywiozłem. Na razie zestaw schowany. Znaczy się przyczepa. Ciągnik. Łycha odpięta. Tu Perkins ma inne zadania. Tutaj na takiej, na takim etapie jesteśmy. Sprężarkę właśnie zabrałem. Trochę tu miejsce, żeby tu można było spokojnie dojść do końca. Tutaj ten prożek też będzie skuty, żeby było równo z tym, z tą posadzką, tu z tym garażem. Ten próg się wywali, on jest przykręcany, można go wywalić. I to też się skuje. Jak tu będzie zalewane, to żeby było równo. Już wszędzie. Znaczy wszędzie, w tych dwóch garażach. Tutaj, tam do kanciapy, tu do wiaty to już będzie stopień. I na podwórko nie wiadomo, czy będzie równo, czy jak. Tutaj zobaczymy, jak wyjdzie. Także to na tyle. Chyba czas zakończyć ten odcinek. Dalsze prace już w kolejnym będziecie widzieć. Także co, trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.